Sponsorem programu jest jubiler Ewa.
Kocham kino, ale nie pamiętam, kiedy byłam na jakimś filmie, bo zazwyczaj muszę pomagać dzieciom w nauce. Zrezygnowałam z ulubionych lekcji tańca, bo w tym czasie mąż ma siłownię, a ktoś musi wozić syna na matematykę. A ty co ostatnio poświęciłaś, żeby innym było lżej? O tym, co, dla kogo poświęcamy i jakie są tego konsekwencje, porozmawiamy w dzisiejszym programie. Zapraszam. A dziś moim gościem jest Ola Mrozowska, psycholożka i trenerka dialogu motywacyjnego. Dzień dobry, Olu.
Cześć.
Cześć. Słuchaj, dzisiaj mam taki problem, znaczy problem, nie problem z dzisiejszym tematem, ponieważ mam wrażenie, że wiele osób pomyśli sobie, ale o czym one mówią?
Mhm. Mhm.
Bo dostrzec problem w tym problemie jest niezwykle trudno poprzez to, w jakim społeczeństwie żyjemy, jak funkcjonujemy, jak zostaliśmy wychowani. A żeby nakreślić może naszym widzom, o co chodzi, przedstawię sytuację, którą doświadczyłam całkiem niedawno. Spotkałam w sklepie dawno niewidzianą przyjaciółkę. Rozmawiałyśmy bardzo długo i zaproponowałam w pewnym momencie, mówię, słuchaj, może spotkamy się na kawę, to porozmawiamy tak, żeby nie było między pół, półkami, tu z chlebem, tu z mlekiem, to może jednak przy tej kawie będzie fajniej.
Mhm.
A ona mi powiedziała, wiesz co, może być problem, dlatego że pracuję na dwa etaty, wiesz, potem dom, potem jakieś obowiązki i tak bardzo mi zależy, żeby w końcu uzbierać te pieniądze na mieszkanie dla Filipa i wiesz, no robię to dla niego. I w tym momencie sobie pomyślałam, ty Boże, bo ona jeszcze dodała, bo chcemy ułatwić lepszy start w życie, a Filip ma trzynaście lat, dodam. I tak sobie pomyślałam, nawet poczułam chyba wyrzuty sumienia, że co ja robię?
Mhm.
No tak naprawdę powinnam swojej córce ułatwiać start w życie, a nie myśleć o kawie e, jakiejś banalnej. E, I sądzę, że wiele osób by tak pomyślało, jako cudowna, jaka cudowna mama, jak się poświęca dla swojego dziecka. Co ty sądzisz o tej sytuacji?
Mhm. E, No ja myślę sobie tak, że każda sytuacja, e, każda sytuacja jest inna i mm, fajnie byłoby rzeczywiście z tą kobietą porozmawiać, jak ona to widzi, jaka jest jej perspektywa. Tak jak wspomniałaś, to jest coś, co dla niej się wydaje takie bardzo naturalne i oczywi- oczywiste.
Oczywiste, tak.
Em, Ja też jestem mamą, też mieszkam w tym kraju mm, i też jakby e, mam takie obserwacje, e, jakie masz ty. E, No myślę sobie, że fakt, że żyjemy w Polsce, k- W którym to naszym kraju mamy pomnik Matki Polki, to zobowiązuje.
Tak, to obowiązuje dokładnie.
I już sam właśnie ten archetyp Matki Polki, który gdzieś tam jest dla nas w naszej kulturze taki bardzo naturalny i obecny, no on sprawia, że funkcjonujemy tak, a nie inaczej.
Aczkolwiek mężczyźni też poświęcają pewne rzeczy.
Oczywiście, że tak. No, tych mężczyzn też wychowują matki Polki. Tak. Czyli jeśli to jest taki przekaz, że ja jestem po to, żeby się poświęcać w roli mamy właśnie dzieciom i rodzinie, to też wdrukowuję to swoim dzieciom, że jakby powinniśmy się poświęcać dla innych, tak?
Mhm.
Dzieci się tego uczą poprzez modelowanie, poprzez to, jak rodzic funkcjonuje. I to jest wtedy dla nas takie naturalne. Um, więc te wartości, jakby takie kluczowe, bym powiedziała, nabywamy w domu tak naprawdę, właśnie obserwując na, na początku naszych rodziców, potem bliskich, nauczycieli i tak dalej. Um, my by...
Pytanie, czy jesteśmy szczęśliwi?
No właśnie, czy jesteśmy szczęśliwi? To zależy.
Mhm.
Są osoby, które, może ja bym w ogóle zaczęła, jeśli mogę, jakby w ogóle od tego, jak, rozum, jak można rozumieć poświęcanie się i jak też jak ja je rozumiem, żebyśmy wiedziały, o czym mówimy i czy mamy takie samo rozumienie.
Właśnie, tak.
Dla mnie poświęcanie się to jest takie jakby, to jest robienie coś dla drugiego człowieka, czegoś dla drugiego człowieka, czy z takim poczuciem, że tak naprawdę do końca nie za bardzo chcę, ale stawiam dobro tej osoby czy jej potrzeby na pierwszym planie, czyli siebie trochę usuwam i rezygnuję z pewnych własnych potrzeb, jakichś też może czasem ważnych dla mnie rzeczy. Czyli właśnie jako mama na przykład zrezygnuję z przyjemności, z wyjścia, tak jak powiedziałaś, na kawę z koleżanką, no bo chcę dla mojego dziecka, tak, poświęcić się, żeby ono miało lepiej, muszę zarobić te pieniądze, żeby miało lepszy start i tak dalej.
Bo tak trzeba. Mhm.
I dokładnie, to jest, to jest wtedy takie dla mnie gdzieś tam oczywiste, naturalne, ale właśnie pytanie polega na tym, z jakiego poziomu jakby to robię, czyli czy robię to z poczucia obowiązku, czy robię to z poczucia powinności, że dobra matka tak powinna, czy robię to dlatego, że tak naprawdę chcę i sprawia mi to radość.
Moja mama tak robiła. Mhm. Mhm.
To są dwie różne rzeczy.
Właśnie, tak. Ale ta granica chyba jest cienka taka, mam wrażenie.
I ja bym I ona wymaga takiej trochę autorefleksji i zatrzymania się za każdym razem wtedy, kiedy chcę podjąć taką decyzję, kiedy ktoś na przykład o coś mnie prosi albo ja sama czegoś od siebie wymagam, czy rzeczywiście ja tego od siebie wymagam, bo ja chcę to robić, to jest spójne z moimi wartościami i daje mi to radość, czy może mm, tak niekomfortowo bym się czuła, gdybym zachowała się inaczej, co inni o mnie pomyślą, może bym się obawiała, jak mnie ocenią, w związku z tym zrobię coś, czego do końca nie chcę zrobić, ale z lęku przed oceną czy przed odrzuceniem właśnie się poświęcę, bo będę się bała tych konsekwencji.
Tak. O, to jest kolejny problem, co inni pomyślą. Mhm. Tak. No właśnie chciałam zapytać o, o to, co, co nami kieruje, co nas motywuje do tego, żeby ciągle, nieustająco się poświęcać.
Mhm. To są różne rzeczy. Być może w przypadku tej koleżanki, o której ty powiedziałaś, może być tak, że my czasem sobie nie zdajemy sprawy z tego, że można zachować się inaczej. No bo jeśli funkcjonowaliśmy w danej rodzinie, która tak funkcjonowała, czy w danym jakby społeczeństwie, czy właśnie jakieś, no nie wiem, bliscy też tak funkcjonują, mamy podobne wartości, to trudno nam znaleźć jakby taki inną perspektywę, bo po prostu traktujemy, że to jest coś naturalnego, normalnego i nawet nie widzimy w tym poświęcenia, bo tak po prostu powinno być, tak jest.
Mhm. No właśnie. Mhm.
Mhm. Natomiast jeśli mamy już taką e, autorefleksję, że są różne możliwości wyboru, no to jakby tu rzeczywiście możemy podjąć bardzo, bardziej świadomy wybór, jak chcę się zachować. Pytanie było, czy, co jest naszą motywacją? Te motywacje są różne. Jeśli chodzi o poświęcanie się, czyli o taką rezygnację z siebie na rzecz kogoś innego, to bardzo często jest to właśnie lęk przed brakiem akceptacji, przed odrzuceniem, lęk przed oceną, pomyślą o mnie, że jestem wyrodną matką, tak zwaną, tak?
Tak, moje ulubione. Tak.
Że jestem złym pracownikiem, niewystarczająco dobrym, bo niewystarczająco się angażuję, bo nie chcę zostać po pracy, po godzinach.
Mhm.
A może pomyślą, że jestem niekoleżeńska i, i potem jest lęk przed konsekwencjami, w związku z tym zostanę może wykluczona z tego grona, może następnym razem mnie nie zaproszą.
Mhm.
Więc często takim motywem jest właśnie uniknięcie takich negatywnych konsekwencji, ale może to być też tak, że tak, tak ważne jest dla mnie utrzymanie dobrego obrazu mnie samej, czyli jeśli mam przekonanie, że dobra matka to ta, która właśnie tak się bardzo poświęca i swoje życie w całości oddaje temu, żeby, żeby zadbać o dziecko i jakieś takiego też dodatkowe, nie tylko podstawowe potrzeby, ale właśnie jakieś takie, no bym powiedziała, no takie, bez których może, wy, może wyżyć, umówmy się, tak?
No wiesz, to mieszkanie to już jest tak, perspektywa konkretna, tak.
Kolejną taką, taką motywacją jest też zadbanie o to, żebym ja się ze sobą czuła dobrze. Czyli na przykład jeśli mam przekonanie, że dobra matka to ta, która poświęca, nie wychodzi ze znajomymi, tylko cały czas jest obecna na przykład przy dziecku, więc będę zachowywała się zgodnie ze swoimi przekonaniami po to, żeby zadbać o taki komfort, bym powiedziała, psychiczny, tak?
Mhm.
Że wtedy będę sobie mogła, może nie wyjdę z koleżankami, ale przynajmniej jestem dobrą matką.
Tak, ale no właśnie, bo jestem dobrą matką, ale też ja wrócę do tej sytuacji w sklepie. <clears throat> Podejrzewam, że gdyby ona powiedziała to głośno i osoby, które były wokół, to pewnie zaczęłyby bić brawo, bo w tym momencie no to jest cudowna matka, czyli też chyba tego, tych pochwał, tych głasków trochę też potrzebujemy, że no poświęca, poświęciłyśmy się, więc fajnie, jak ktoś to dostrzeże.
E, tak, i ja bym, ja bym powiedziała też tak, że mm, my też tego jesteśmy uczeni od dziecka, to znaczy tego, żeby właśnie zwra- żeby zwracać uwagę na to, co myślą o nas inni, jak, jak nas oceniają.
Mhm.
Czy moja mama, czy mama jak, jako dziecko, czy mama jest zadowolona z tego, jak się zachowuje, czy może mnie skarci.
Mhm.
Nasza szkoła też nie jest takim miejscem, które szczególnie rozwija indywidualność e, dziecka.
No nie. Tak.
Tak? W, w, w moich czasach, może to tak zabrzmi, ale no jednak Chodziło o to, żeby się raczej nie wychylać, tak? Żeby raczej...
Zdecydowanie, tak.
Więc my nie jesteśmy uczeni tego, żeby tak naprawdę polegać na sobie i żeby reagować tak, jak ja chcę, jakby w zgodzie ze sobą, bo często to jest przez otoczenie widziane, no ale jak to?
I myśleć o sobie, tak. Mhm.
To inni się poświęcają, a ty tutaj w ten sposób się zachowujesz, to jest egoistyczne na przykład, nie?
Tak.
Więc też nie jesteśmy wspierani w tym, żeby czuć się dobrze z zachowaniem, które w jakiś sposób wychodzi poza mm, utarte jakieś być może mm, schematy, czy, czy nawet normy społeczne.
No tak, tutaj jest bezpieczniej, bo wszyscy tak robią, wszyscy w moim otoczeniu, w mojej rodzinie, więc ja też niezależnie od tego, co czuję, ale nie zauważyłaś, bo znaczy ja przynajmniej tak mam wrażenie i chyba to jest często nazywane jako kryzys wieku średniego, że gdzieś mamy już pewną dojrzałość osiągnęliśmy i czujemy, że aż kipi w nas to wszystko, to poświęcenie.
Dokładnie. Tak. Tak. Zdecydowanie.
Jakie są konsekwencje jeszcze właśnie, jak według ciebie?
Ehm, jeśli, no najczęstsze to są konsekwencje, bym powiedziała, jakby zaciągamy trochę taki kredyt, żyjąc w ten sposób bardziej dla innych niż dla siebie, w postaci tego, że zdrowie zaczyna nam szwankować.
Mhm. Tak.
Ja pamiętam, niedawno miałam taką klientkę w gabinecie, która przyszła do mnie z taką, jakby z takim, z taką informacją, że ona nie może mówić i nie może przełykać.
Mhm.
Gardło ją tak boli, że nie jest w stanie nawet jeść za bardzo, ponieważ przełykanie ją boli i była u wszystkich specjalistów, wszystkich lekarzy i każdy powiedział, że wszystko jest w porządku, nie potrafią znaleźć przyczyny, więc wysłali ją do psychologa. I pierwsze pytanie zadałam, na ile pani wyraża swoje potrzeby? No nie wyrażam. No właśnie, okazało się, że tak ma wdrukowane to, żeby być miłą dla innych, taką sympatyczną, zawsze uśmiechniętą, która właśnie nie odmawia, że tak funkcjonuje. I w momencie, kiedy zaczęłyśmy pracować nad tym, żeby zaczęła być autentyczna i rzeczywiście wyrażać swoje potrzeby, żeby mówić, tu się zgadzam, a tu się nie zgadzam, tu zrobię, tego nie zrobię, nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, nie ma problemów z przełykaniem, nie ma problemów z gardłem, bo zaczęła to wyrażać.
Mhm. To jest niesamowite.
Więc często jest tak, że nasze ciało tak naprawdę zaczyna chorować. To jest kwestia, kiedy ludzie poświęcają się w pracy tak bardzo właśnie już, że już są na rezerwie, dochodzi do wypalenia zawodowego, więc to są bardzo duże koszty, które ponosimy, jeśli to trwa jakby no, dosyć długo.
Tak, a czasami, nie wiem, nawet uciekamy w, do innej rodziny, w inną sytuację, do innej pracy, no to już jest może, jeśli jest lepsza, to, to, to fajnie, ale, ale to są takie dramaty życiowe się toczą.
Zdecydowanie. Tak, i tak jak powiedziałaś, na szczęście jest tak, że często jakby jak już dochodzimy do tej ściany, to to jest ten moment, że ta przysłowiowa ściana może być dla nas też wybawieniem, bo nagle mamy taką autorefleksję, ja już dłużej tak nie mogę po prostu, nie jestem w stanie.
Mhm. Dokładnie. Tak.
I tutaj mamy taką szansę na realną zmianę.
A powiedz mi jeszcze, czy, bo wspomniałaś też o tym egoizmie, to tak na, na zakończenie, czy my jesteśmy w ogóle, jak już sobie po, raz, po pierwsze uświadomimy, że gdzieś jest problem i te potrzeby nie są wyrażane, czy potrafimy być w ogóle egoistyczni?
Mhm.
E, Myślę sobie, że to jest praca, to jest spora praca nad sobą.
Bo takie negatywne jest wydźwięk. Mhm.
Tak, to jest to, jak słowo egoizm jest jakby rozumiane. Natomiast ja bym powiedziała tak. Mm, Chyba taką najważniejszą rzeczą, którą chciałabym przekazać, to jest to, żebyśmy podejmowali, żebyśmy sprawdzali, z jakiego poziomu podejmujemy właśnie decyzję, kiedy ktoś nas prosi kolejny raz o przysługę. Jeśli to, jeśli ta prośba sprawia, że ja ma, nie mam problemu z tym, ja chcę to zrobić, czuję się z tym dobrze, jest to spójne z moimi wartościami i jestem w poczuciu harmonii wewnętrznej, jak najbardziej rób to. Natomiast jeśli ktoś mnie prosi o coś i mam poczucie, że kurczę, znowu, a miałam dzisiaj wyjść wcześniej z pracy, albo miałam inne plany i teraz znowu muszę zrezygnować i czuję ciężar nawet na barkach, to znaczy, że to już jest właśnie z tej kategorii poświęcania się i z rezerwy. I teraz takiej rezerwy energetycznej. Jeśli sobie to uświadomimy, możemy próbować to zmienić i to jest proces. To nie jest tak, że jeśli ja już raz, że tak powiem, wyrażę siebie w jednej sytuacji albo zmienię, zmienię swoje zachowanie, to odhaczone i już taka będę.
Tak.
To wymaga, bo to nie jest proste, bo to wymaga
Tak, bo łatwiej, łatwiej będzie na przykład z koleżanką niż w domu z dzieckiem czy mężem.
zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Mhm.
Komuś będzie łatwiej w roli pracownika, ale właśnie trudniej w roli córki, że na przykład moja mama będzie niezadowolona, kiedy, kiedy ja zmienię swoje zachowanie.
Tak. Na przykład. Tak. Bo ona tyle poświęciła dla mnie.
Zdecydowanie.
Mhm.
E, dlatego to jest proces i e, też jakby myślę sobie, że ważna jest wtedy taka łagodność wobec siebie, że to jest okej, że nawet jeśli mam świadomość, że kurczę, znowu nie powiedziałam nie wtedy, kiedy chciałam, nie byłam w stanie się sprzeciwić i znowu robię rzeczy, na które tak naprawdę nie mam ochoty, żeby, żeby jakoś nie biczować się też za to, bo to niczemu nie służy, żeby być w takiej łagodności, akceptacji, powiedzieć sobie okej, teraz mi się nie udało, widzę to, ale właśnie już to widzę, kiedyś tego nie widziałam nawet, że tak robię, więc może następnym razem mi się uda.
Tak. Tak. Mam świadomość.
I tak, i to jest kwestia jakby cały czas takiej pracy z, z własną świadomością właśnie, jak podejmuję decyzję, z jakiego poziomu i że to jest proces, że czas, czasem mi wyjdzie, czasem mi nie wyjdzie. To nie jest łatwe. Ja mam takie doświadczenia, że będąc psychologiem, szkoląc innych, również będąc trenerem i pracując nad sobą, nadal zdarzają mi się sytuacje, kiedy wybiorę siebie i wiem, że komuś to się nie spodoba, bo ktoś by oczekiwał ode mnie innego zachowania, ktoś bliski. Mogę mieć, nadal mogą mi się pojawić myśli z kategorii poczucie winy. I ja je obserwuję i to nie jest łatwe, tak? Natomiast im, im częściej małymi kroczkami, w małymi, w małych sytuacjach stopniowo zmieniamy te swoje nawyki, tym łatwiej potem jest jakby wytrwać w tym.
Tak, a w perspektywie mamy to, to, to szczęście, takie autentyczne szczęście.
Zdecydowanie. Robimy, jesteśmy bardziej, jesteśmy przede wszystkim autentyczni, czyli robię to, co chcę robić.
Dokładnie.
Kiedy człowiek jest szczęśliwy, w ogóle chętniej nawet pomaga innym, wspiera innych, bo ma zasoby ku temu. Jeśli ja jestem na rezerwie i jestem sama zmęczona i jeszcze się eksploatuję, to najczęściej się to kończy jakąś frustracją na koniec, albo odbija się nam czkawką, jakimś um, niechęcią do tej osoby, która to prosi, potem może unikaniem tej osoby, więc to są jakby no, tego typu potem takie konsekwencje, nie?
Tak, to słowo. Mhm. Tak, to jest bardzo ważne, co powiedziałaś. Ta uważność na siebie.
Zdecydowanie.
E, dziękuję Ci za tę rozmowę. Mam nadzieję, że ktoś, kto nas oglądał, nasi widzowie, spojrzał na siebie przychylniejszym wzrokiem, czego Państwu życzę. My też jesteśmy ważni, mamy życie, które jest piękne, ale jest jedno. Zawalczmy o siebie i bądźmy dla siebie czuli. Dziękuję bardzo za to spotkanie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Sponsorem programu był jubiler Ewa.